No ten miesiąc jest dla nas tragiczny. Zdecydowanie tak, moi drodzy. Sami widzicie, jak to wygląda, a wygląda to źle. Wygląda to naprawdę, naprawdę źle i ciężko jest mi znaleźć jakieś usprawiedliwienie de facto dla takiego stanu rzeczy. Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście N three jxiom. Witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie z kariery Ikerem Zapatą, a raczej z kariery Ikera Zapaty. Co się tu wydarzyło? Dlaczego mi się rozłączyło? Halo? No co się... Co, co się dzieje? No problem... O, już jest, okej. Nie jest. Co jest? Problemy techniczne. Kłopoty. O matko i córko jedyna! Iker Zapata! Z zawodnikiem miesiąca! W Premier League! Kto jeszcze był nominowany? Redmond, Mahrez, Armstrong. Wow! To ile... No nie mówcie mi, że my się tu bijemy gdzieś, wiecie, w jakiejś tej klasyfikacji strzelców czy coś, nie? Bo to by było... Wow, wow, wow. Wow, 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 to by było coś naprawdę, naprawdę nieprawdopodobnego. No z drugiej strony, moi drodzy, no mamy siedem bramek w dwunastu rozegranych spotkaniach. Swoją drogą ani jednej asysty nie mamy, ale to już abstrahując. Um, nie, ja nie chcę go edytować, nie chcę go edytować, absolutnie nie chcę go edytować. Goal Celebration, właśnie, jaką mamy tutaj Goal Celebration wybraną? Bo ja mam wrażenie, że nie mamy żadnej Goal Celebration wybranej i za każdym razem, gdy daję Goal Celebration, to nam daje jakąś totalnie randomową. I zgadza się. Zróbmy sobie, moi drodzy, e, apijmy sobie herbatkę, a może nie, pokażmy szacunek. Big Person, Big Person, The Baby, Spanish Dance, nie, Spanish Dance jest takie dwa na dziesięć. Motorbike trochę, trochę... Fajnie by było, jakbyśmy zrobili jakąś taką, wiecie, swoją cieszynkę. Chociaż wiadomo, że takiej swojej cieszynki nie mamy. Ale moi drodzy, możemy uznać, że naszym rezultatem, raczej, przepraszam, autorytetem jest pan Robert Lewandowski, że od zawsze e, autorytetem pana Roberta, e, pana Ikera Zapaty był pan Robert Lewandowski, więc jak najbardziej możemy się w taki sposób, e, możemy takie, takie informacje w naszym uniwersum zawrzeć, tak mi się wydaje. No wracając, chciałem sprawdzić tutaj jakieś, wiecie, statystyki czy coś takiego, ale, e, ale nie wiem, gdzie ja to mogę. Your current career summary, już widzę, moi drodzy. Norwich. Man of the Match dwa razy. W drużynie tygodnia byliśmy już cztery razy. What the fuck? Ale zajebiście. I w rankingu klubu jesteśmy na pierwszym miejscu, moi drodzy. To od nas zaczyna Dean Smith budować kadrę Norwich. No i bardzo dobrze. No i bardzo dobrze. Tak ma być. Tak ma być. Dokładnie, że tak. No dokładnie, że tak. Piękne rzeczy, drodzy państwo. Piękne rzeczy, drodzy widzowie. Tak powinno być od samego początku. Cieszę się bardzo.
Lander Dendoncker jest tu prezentowany? No dobrze. Też musi trochę glorii i chwały spłynąć na naszych innych kolegów z drużyny. Mmm. Deszczowe popołudnie. Legendarne deszczowe popołudnie w Anglii. Jestem ciekaw, jak to się, jak to, jak sobie poradzi oczywiście pan Iker Zapata. A my teraz wybierzmy sobie też cel na to spotkanie, moi drodzy. A cel będzie bardzo prosty. Mm, dryblingi, posiadanie piłki, wiecie co? Nie będzie, nie będzie posiadanie piłki. Nie, nie będzie, nie, dryblingi, przepraszam. Dryblingi niech będą, cały czas mamy ten perk z dryblingami. Chociaż szczerze wam powiem, że lepiej się czułem z tymi perkami z, ze strzałami z pierwszej piłki i z głowy. To jakoś mi bardziej się działo. No teraz przeciwnik zdecydowanie cięższy. Wolverhampton, które kupiło Gravenbercha. O, cholera jasna, to jest kosmiczne wzmocnienie. Kupno Gravenbercha to to jest naprawdę kosmiczne wzmocnienie, ale popatrzcie, Lemelu, świetne przejęcie tej piłki, zagranie tej futbolówki do mnie, mimo że nawet o nią nie poprosiłem. Norman, urywamy się tutaj, jesteśmy już na skrzydle, jesteśmy już w polu karnym. Iker Zapata, lewa noga, broni jednak Jose Sa. A to się mogło udać. Ale co więcej, to, to się mogło podobać. Bo zrobiliśmy tutaj naprawdę super robotę. No dobrze, Jose Sa, gdzieś ta piłka mu przeniknęła tutaj między nogami, między rękami. Podaj na krótko, podaj na krótko. To nie było podanie na krótko, ale jeżeli dostanę teraz tę piłkę jeszcze, to mogę jeszcze oddać strzał prawą nogą. Wszystko w temacie, drodzy Państwo. Wykończenie na zielonym, wgrany oczywiście perk. Tak to się robi. Tak to się robi. Iker Zapata ze swoim kolejnym trafieniem. Finezja, lewa noga, prawa noga. Co to jest za różnica? Chłop strzela wszędzie. Gdzie tylko się da, chłop gdy dostaje piłkę, to po prostu robi taką robotę. Jestem naprawdę zwrószony. Badajcie to. Świetnie. Jest rozegranie. Strzał Zapaty! Dwa! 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 Dwa do zera, moi drodzy, mamy dwa! Mamy drugą bramkę! Co się dzieje? Kompletnie na, na łopatkach Wolverhampton, nie wiadomo, o co chodzi. Ale gdy nie wiadomo, o co chodzi w meczach Norwich, to wiadomo, że chodzi o Ikera Zapatę. No dobry dribbling, świetne przerzucenie sobie tej piłki i Jose Sa, który się po prostu położył, mam wrażenie. To jest niesamowite, że klasa bramkarzy jest jednak bardzo mocno widoczna przy tych interwencjach, bo gdy graliśmy przeciwko Edwardowi Mendiemu, gdy graliśmy przeciwko golkiperom naprawdę, naprawdę takim stopu, e, którzy mieli też fajne indywidualne traity i umiejętności, to oni nam sprawiali gigantyczne problemy. Ale gdy gramy z kimś, kto się nie wyróżnia niczym, nie jest też jakąś fantastyczną kartą, no to on po prostu puszcza te nasze strzały finezyjne. No Mendy strasznie mi krwi napsuł wtedy, co wybronił te kilka akcji, no to, to było przegięcie. Podence.
Panowie, proszę was. Teraz presja. Świetnie, pięknie. Dawaj, podaj. O to chodzi, ja odgrywam od razu na krótko. Póki, aj, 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 no dobrze, to się wycofam, to się wycofam. O, już za dużo, już za dużo. Mam na... Jezu, myślałem, że znowu będę miał kontuzję, ale nie. No drodzy państwo, jeżeli ja zgarnę hat-tricka w tym meczu, to ja proszę o zmianę. Gravenberch. Neves. Świetne przejęcie i wybijamy tę piłkę, o to chodzi, let's go, let's go, rozpędzamy się, dziewięćdziesiąt trzy tempa, do widzenia, arrivederci Roma, arrivederci Roma, ciao Bambina, Iker Zapata, strzał, podanie, Iker Zapata. Ja chciałem podać, przysięgam, że chciałem podać tę piłkę, ale ona jakimś cudem tak czy siak wylądowała pod moimi nogami. Lemelu. Chciałem, chciałem podać, chciałem poprosić o piłkę od Lemelu, a nie tutaj ze skrzydła, no, no dobrze, no. Okej. Podoba mi się to rozwiązanie, drodzy państwo, podoba mi się to rozwiązanie, ja chcę pójść takim, z takim rajdem raz jeszcze, dawaj teraz, tu, linię! A, szkoda, to był dobry pomysł, to był bardzo dobry pomysł, gdyby ta piłka została zagrana precyzyjnie, to sprawilibyśmy naprawdę kosmicznie dużo problemów.
What I'm doing, never give up, never slow till I finally prove it.
Okej. Iker Zapata, ty się trzymaj tam z przodu, dokładnie, czekamy na kontrę. Gravenberch na skrzydle, panowie, czyste konto zachowujemy. O Jezu, odbiło się na rzut rożny niestety. Nie! Nasza! Okej, fantastycznie. Drodzy Państwo, mamy oczywiście mikroskopijne posiadanie piłki. Standardowo, bo my posiadaniem piłki się tutaj nie paramy. Posiadanie piłki nas nie interesuje. Nas interesują tylko zdobyte gole. Ale jeżeli chodzi o strzały, no to Wolverhampton kompletnie nie istnieje. Jeżeli chodzi o gole, Wolverhampton też nie istnieje. Podence. Panowie, ciśniemy ich. Gravenberch. Oj! Piłka wpadła do siatki i to niestety jest bramka, nie było spalonego. Pierwszy strzał w meczu, pierwszy strzał celny i od razu Raul Jimenez zdobywa gola, więc trzeba mieć się na uwadze, bo, na, na baczności, przepraszam. Musimy być jeszcze uważni, bo nie oznacza to, że ten skok oczywiście, że przepraszam, że, ee, że Wolverhampton powiedziało ostatnie słowo w tym meczu. Dawaj, zagraj na drugą stronę i cyk, krótka piłka, od razu. Zagrasz do mnie tu? Nie był to dobry strzał. Tam mnie pochwalili u góry, że niby nice try, ale to nie był dobry strzał. To nie był dobry strzał, ta piłka poleciała niby fajny, ale leciało prosto w kierunku bramkarza. Nie poleciało nawet celnie, więc nie był to dobry strzał w żadnym wypadku. Wychodź, okej, dobrze, na całe szczęście wyszedł nasz golkiper. Swoją drogą, bramkarze też się zmieniają jak rękawiczki w naszym składzie i ciężko jest określić, e, co faktycznie miałbym tutaj, e, co, co zrobić. Mam dryblingi? Nie no, dryblingi też mam dobrze. No posiadanie piłki wiadomo, no minimum pięćdziesiąt pięć, no ciężko, cię... Dobrze, róbmy posiadanie piłki, okej, niech będzie. Posiadamy piłkę. Cyk, podanko.
Listen to the no's, I just wanna keep moving.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do.
O to chodzi. Dobrze, sprawdzimy, jak tutaj wyglądają zwody, jeżeli chodzi o pana Ikera Zapatę.
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Dawaj. Ładnie, teraz to się, teraz to się, moi drodzy, jakoś zaczyna tutaj... No nie, no, no i po co? Po co w taki młyn największy? Ja tutaj się staram zachować tę piłkę. Ja tutaj staram się zrobić sporo dobrego, a niestety jesteście ustawieni tam tak, jak jesteście. Zdarza się. Dobrze, Adama Traore. Adama Traore. Musimy zaatakować, panowie. Prowadziliśmy dwa do zera, błagam. Niech się nie potwierdza stare piłkarskie porzekadło o prowadzeniu dwa do zera. Wjeżdża Iker Zapata, świetnie! Świetny wślizg. O to chodzi. I biegnij, chłopie. No matko jedyna. Fatalnie podałem, przepraszam. Moja wina, podałem beznadziejnie. Podence. Iker Zapata tutaj jest z przodu. Gravenberch. Okej, okej, spokojnie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Gun, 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 Gun. I dawaj jeszcze raz. O to chodzi. I teraz, let's go. Odpalamy torpę. O kuźwa, Willy Boli, co ty tu robisz? No tego się nie spodziewałem, drodzy państwo. Gravenberch. Dawać, presja, teraz presja. Ruszamy na niego w trójkę. Podence. Podence. Niebezpiecznie. Okej, dobra. Nasza piłka. No ja nie jestem tutaj zagrożony absolutnie jakąkolwiek zmianą. Ja ewentualnie chciałbym poprosić o zmianę, jeżeli udałoby się nam strzelić tutaj hat-tricka, ale póki co się na to nie zanosi. Póki, dawaj na skrzydło. Willy Boli jednak wygrał pojedynek główkowy. Nie ma co się dziwić. Byk ogromny. Podence. Wow! Mega dobry przechwyt. Dawaj, chłopie, linię! Linię graj! Świetne rozegranie. Póki, obiegam cię. No dobra, to dośrodkuj, synu. Dośrodkuj! Zełba, aj, myślałem, że się uda, ale niestety. Okej, piłka jest tak czy siak nasza, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, moi drodzy. Jest okej. Jest okej, jest w porządku. Dawaj, Norman. Wycofanie tej futbolówki. O Jezu, za długo. Przepraszam. Przepraszam, to było najgłupsze, co ja mogłem zrobić w tym momencie. Chciałem się ustawić do strzału finezyjnego lewą nogą, co zresztą oczywiście pewnie widzieliście, ale zabrakło odwagi, żeby oddać ten strzał. O Jezu, poprzeczka! Dobitka! I to jest gol.
Prowadzenie dwa do zera zostało zniweczone. Dwa gole Zapaty, dwa gole Jimeneza, więc mamy tutaj pięćdziesiąt pięćdziesiąt zdecydowanie. No dobrze, jest i tak. Milot Rashica pojawił się na boisku. O! No to dawaj, biegniemy! Jezus Maria, Semedo. Podence. Gravenberch i Raul. Raul Jimenez. Ja tutaj jestem na linii, ja czekam, jestem centralnie na, na linii spalonego. Teraz jak przyjmiemy tę piłkę, to ja po prostu biegam. Panowie, patrzcie, jaką ja mam tu uliczkę. Przyjmijcie to. Proszę, przyjmijcie to. Ja mam tu po prostu hekto, hektary. Hektary wolnej przestrzeni. Neves. Panowie, proszę was, Podence. Jest przechwyt, o to chodzi. Leander Dendoncker. Dobre rozegranie. Milot Rashica. No Dendoncker jest oczywiście nam pokazywany z tego względu, że gra przeciwko swojemu byłemu klubowi. I dawaj teraz linię. Okej, zagram do środka. Clark. Norman. osiemdziesiąta szósta minuta. Dawaj, strzelaj! Jezu, nie! W poprzeczkach mamy jeden do jednego. Wielka szkoda, ale jeszcze jest piłka nasza. I teraz Iker Zapata! Ale no poprzecz... Znaczy przewrotką. Chłopie, gdzie? Gdzie przewrotą? Trzeba było strzelić normalnie, przyjąć sobie. Moi drodzy, tragedia. Ja nie jestem zadowolony. Prowadziliśmy dwa do zera. Zremisowaliśmy dwa do dwóch. Nie jestem zadowolony i nie mogę być zadowolony z takiego pojedynku. Po prostu uważam, że to tak nie działa. Iker Zapata. Wiadomo, zawodnik meczu. Iker Zapata, wiadomo, kocur jakich mało. Eee, kto nam tutaj asystował? Mnie bardzo ciekawi. Nikt nam nie asystował. Nie no, ktoś nam asystował. Asystowali nam. Asystowali nam nasi obrońcy. Co ciekawe. Co ciekawe, asystowali nam nasi obrońcy. No moi drodzy, no czuję niesmak. Czuję niesmak po tym meczu. Z jednej strony dwie bramki, ale to jest dokładnie ten sam kazus każdego jakiegoś fantastycznego napastnika, który jest oczywiście w zespole, który niestety e, nie domaga. I wielka szkoda. Moi drodzy, dziesięć zwiększonych celów meczowych zostało zrealizowane. Mamy dwie bramki na koncie. Za nami mecze ligowe z naprawdę ciężkimi rywalami i trochę mo- można z jednej strony powiedzieć ulubieniec. O proszę, osiągnij aktualnym piłkarzem najwyższą ocenę menedżera. Piękne rzeczy, drodzy państwo. Mamy najwyższą ocenę u menedżera. No nie ma co się dziwić, jesteśmy najlepszym zawodnikiem chyba w Norwich, mam wrażenie, na obecną chwilę. W takiej formie. No średnio wygląda dla nas, naprawdę bardzo średnio, moi drodzy, wyglądał dla nas ten listopad.
Może grudzień. Może grudzień będzie lepszy. Mamy, moi drodzy, grudzień. Zaraz gramy od razu na inaugurację mecz z Newcastle United pierwszego grudnia. No to zaczynamy, moi drodzy. Odpalamy oczywiście pierwsze okienko w kalendarzu adwentowym i tym samym odpalamy też pojedynek z Newcastle, gdzie zagramy sobie e, oczywiście panem Ikerem Zapatą, standardowo. No i prezentują nas, że póki co osiem bramek w lidze. No, uważam, że jak najbardziej jest to fantastyczne wyróżnienie, a my przyjeżdżamy na Saint James Park. Newcastle to jest oczywiście klub z piękną, bogatą historią. Ja teraz nie wiem do końca, co zostało nam tutaj wybrane, jaki, w jaki sposób, jaki cel został nam tutaj wybrany, bo pominąłem tę animację wstępną. Powinno być tak, że ta animacja wstępna powinna być traktowana też jako osobny element, żeby się go nie dało jednak pominąć, albo znaczy, żeby się go dało pominąć, ale z pełną premedytacją, a nie żebym to intro meczowe, meczowe za każdym razem musiał oglądać. Ależ teraz jest gęsto tutaj. Panie Puki, proszę mi podać piłkę. Wycofamy sobie tę futbolówkę. Jeszcze raz jest Iker Zapata i Zapata próba strzału. No dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz. I teraz Zapata! O Jezu, myślałem, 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 że to się zawinie tam, ale niestety, moi drodzy, nie. Nie wpadło to do bramki. Szkoda. Szkoda, że nie wpadło to do bramki, bo byłem przekonany, że może, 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 może się udać. Nie udało się oczywiście. Luis. Na spokojnie. Gramy na wyjeździe. Nie wiem, czy jesteśmy teraz w roli faworyta, czy nie, ale mamy bardzo różne wyniki. Raz wygrywamy, raz przegrywamy, urywamy punkty. To jest naprawdę o, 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 Iker Zapata, teraz musimy. Iker Zapata jest już w polu karnym. Iker Zapata, finezja! Cu! Nie ma bramki! Nie ma bramki, słupek! Matko jedyna! Ojej, to nieźle. No to nieźle. Drodzy widzowie, czegoś takiego się nie spodziewałem. Taarabt. Adel Taarabt. Wilson. Adel Taarabt? To na pewno on? Ło, dobra presja! O to chodzi, pany. Tak ma mi, to mi się podoba. Teraz presja podwójna, potrójna. Tak ma być. Oj, zajebiście! O to chodzi. Przejmujemy piłkę w takiej, w takiej sytuacji. Dawaj na skrzy... No, kuźwa. Chłopaki. Ale co wy robicie? Joelinton, okej. Nie! Taarabt! Piłka znowu do Joelintona! Jezu, na całe szczęście została wybita i ja teraz muszę wygrać ten pojedynek główkowy i tak się stało. I dawaj, do mnie piłka, super! Okej, okej, to jest ten moment, na który czekałem. Ta szansa na indywi... na indywidualne zesranie się w tej akcji. No i zdecydowanie to zrobiłem. Wezga. Taarabt. Wilson. O to chodzi. Ale spokojnie, nasz golkiper, król. Właśnie, czemu my nie mamy takiego jednego, jednego zawodnika, który faktycznie u nas bronił? Nie wiem, szczerze mówiąc. Cały czas ci bramkarze są zmieniani, no i ciężko jest. Z jednej strony ja rozumiem rotację, z jednej strony ja rozumiem walkę o miejsce w składzie. Joelinton król! A z drugiej, moi drodzy, potrzebujemy cały czas mieć tutaj oczywiście, e, powinniśmy No powinien być jakiś bramkarz takim wyraźnym numer jeden. To jest problem, który... Jezu, myślałem, że piłka wpadła do bramki. Na całe szczęście nie. Okej. Dawaj, zagraj na skrzydło. Zapata. Elegancko. Wow! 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 Dawaj, leć! O, za mocno już! Za bardzo się podpaliłem, a to był taki pomysł. To się w ogóle udało nam zrobić. To jest niesamowite, że ten rajd się faktycznie tutaj udał. No nic, to trzeba wracać z tego spalonego i nie możemy tam kisić ogóra cztery dni. Tym bardziej, że właśnie tu jest kolejny atak od razu budowany. Dawaj, graj za linię, graj za... Panie Puki, my się nie rozumiemy. Raz się nam udało tutaj złapać jakąś chemię, ale tak poza tym, no to to jest naprawdę ciężko. Nie jesteśmy do siebie dopasowani. Taarabt. Ładnie. Nieładnie. Okej, sztos. Wow! Wow! Taarabt! Niedobrze! Zagranie piłki na przedpole, Joelinton. Jeszcze jest podanie, tap in, broni król, no właśnie, to jest to, król powinien być tym naszym numerem jeden, obowiązkowo, chociaż jest cały czas niebezpiecznie, ta piłka jest dograna na całe szczęście, Ozan Kabak to wygrał i teraz Willock. Dobrze, jest nasza futbolówka. I Iker Zapata, piękne przejście, mamy cały czas tę piłkę, nie mamy tej piłki. Dobra, ja ją odzyskam, ja ją odzyskam, ja ją odzyskam bankowo. Nara, kurwa, nie udało się. Eee, jeszcze raz. Jest super. O to chodzi. Dawaj na linię. No linię graj, a nie tak. Czemu tak blisko? Jeszcze raz. Ależ to są ciężary, widzowie. To są takie ciężary, żeby się tutaj dogadać momentami. Ja wiem, że ja też marnuję. Oczywiście, że tak. To nie jest tak, że tylko... E, ty, że, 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 że... Aż się zająkałem. Że tylko ja tutaj coś psuję. Nie, absolutnie. A raczej, że tylko oni coś psują. O to mi chodziło. Nie, absolutnie. Jest też jak najbardziej e, druga strona medalu, kiedy to ja nie ogarnę, co się dzieje faktycznie na murawie. Taarabt. Okej. Popatrzcie na to. Jest zabrana ta piłka. Niebezpiecznie Wilson. Ładnie, o to chodzi. Król. Dawaj, lecimy z tematem, król. Zapata.
Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. Fake it till I make it. Motherfucking take it, take it back from these haters playing tracks for the
Jest! To jest ten moment! Iker Zapata! To musiał być ten moment! Pięknie to rozegrali. No teraz naprawdę mogę pochwalić nasz zespół. Zastanawiam się, jak ja mam sobie wczytać tę cieszynkę, bo naciskam kółko i nie wiem, czy to jest pod kółkiem jest losowa cieszynka, czy co? Ale chciałbym robić tę cieszynkę, którą mam wybraną, ale nie wiem, pod którym przyciskiem się to robi. Wydawało mi się kiedyś, że pod kółkiem, ale nie wiem, czy pod kółkiem właśnie nie jest losowa cieszynka teraz już szczerze. Ale wydawało mi się, że pod kółkiem jest ta, którą mamy sobie wybraną, tak samo jak w Ultimate Team. W każdym razie Teemu Pukki opuszcza murawę, pojawia się Milot Rashica, a my otwieramy wynik tego spotkania, strzelając gola na jeden do zera. Fantastycznie. Jeszcze, o, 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 moi drodzy, może nawet pójdziemy za ciosem. Może nawet pójdziemy, nie poszliśmy za ciosem niestety. Ale nota poszła nam zdecydowanie do góry. Okej, Norman. Dawaj, zbiegam tu. O Jezu, nie, nie. No i widzicie, ja miałem jedną wizję, której kompletnie nie zrozumiał mój skład niestety. Teraz wybiegam, ale no... Teraz nie poprosiłem o podanie, tylko teraz gra samoczynnie to zrobiła. No i tak jest. No i tak jest. Atakujemy, panowie. Joelinton. Jest dobry przechwyt. Super to zrobili. Wow! Ale sobie przetasował tę piłkę. I dawaj jeszcze Zapata. Mamy wycofanie. Ta futbolówka jest rozegrana. I teraz Zapata. Zapata strzał... Fi- Ej, czy ja nie byłem faulowany? Czy ja nie byłem w tej sytuacji faulowany? No ta... No wydawało mi się, że byłem faulowany, ale Jezu, ale ta piłka poleciała daleko od bramki, no. Takiego farfocla to dawno nie strzeliłem. Ale... Nie no, nie, nie jestem kontuzjowany na całe szczęście. Myślałem, myślałem, że, że to kontuzja, ale nie. Ładne wywalczenie. Dawaj, Zapata. Jesteśmy na skrzydle. Dośrodkowanie w pole karne. Teemu Pukki! Rashid! O Jezu, przepraszam, Rashica, nie Teemu Pukki. Ależ to było dobre! Ależ to było dobre rozegranie. Idealnie też na głowę swoją drogą. No i ładnie to zrobił, panie Rashica. Ładnie to pan zrobiłeś, panie Rashica. Dobra, to robimy to, co zrobić być musz... Oj. Ojej. Okej, podaj mi, podaj mi. I teraz strzał lewą, no... Co się stało? Jak mnie tu... Blokuje mnie teraz ten Newcastle. Dawaj, Lemelu. Od, oddaj, oddaj, oddaj. Teraz! Jest! Dwa! Tak jest, moi drodzy! Mamy dwa! Mamy dwa! I oczywiście mamy cieszynkę. Mamy cieszynkę inspirowaną naszym autorytetem, Robertem Lewandowskim. Pięknie rozegrane! Bardzo ładnie! I serio, Milot Rashica zrobił tutaj super robotę. Wcześniej mógł prawie strzelić, ale... No fajnie! Cieszę się bardzo. siedemdziesiąta trzecia minuta. Mamy strzelonego gola na dwa do zera. I teraz nie możemy wypuścić tego prowadzenia po prostu. Dawać. Lecimy z tematem. Dawać dalej. Widzę cię. Biegnij. Biegnij, proszę cię. Rashid... Aj, czy nie był tam za... Oj, jejku, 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 jejku. Wiem. Wiem, Rashica, to była bardzo trudna sytuacja do opanowania tej piłki. Ja najprawdopodobniej też kompletnie bym jej nie opanował. Jak najbardziej cię rozumiem teraz w tej sytuacji.
Taarabt. Okej, panowie, spokojnie. Spokojnie, patrzcie na to, my robimy tu robotę. Munoz. Okej, fantastycznie. Rashica. Wypuści mnie. I o to chodzi. Ja wiem, że ja tutaj już kondycyjnie nie jestem w stanie do końca dać z siebie maksimum. Ale spokojnie, wierzę w to, że teraz te podanie będzie dobre. I Lemelu, Lemelu, odegraj tę piłkę. Lemelu, Jezus, jeszcze raz. A, już za dużo, już za dużo tu się podziało, moi drodzy. Ożeż ty w mordę kopany, przepraszam, panie sędzio, to mi zapamiętał mnie po prostu, przepraszam. Dobrze, dobrze, moi drodzy, dobry mecz, dobry wynik. Mam nadzieję, że uda się... Oj, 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 oj. Mam nadzieję, że uda się nam utrzymać jeszcze czyste konto. siedem minut. Myślę, razem z doliczonym czasem do końca będzie. Chociaż nie, może bardziej pięć. No teraz to już dwie, trzy, cztery. Zabierzcie mu tę piłkę. Fantastycznie, panie król. Moja. Ależ piła. Biegniemy. Dawać, panowie. Teraz. Jestem na przedpolu. Jak Messi. No podaj mi. Może być i tak. Fantastycznie, Norman, moi drodzy. Co my zrobiliśmy? Co my zrobiliśmy w tym momencie? Co za piękna kontra, którą napędziłem w jakiś sposób ja. I prosiłem tu o podanie, ale okej, zgadzam się. To było zdecydowanie lepsze rozwiązanie tej sytuacji. trzy do zera z Newcastle. No coś nieprawdopodobnego i Norman, który strzelił właśnie bramkę, opuszcza w tym momencie murawę. A my, moi drodzy, kończymy ten mecz. Jak szefy. Jesteśmy totalnymi szefami. Pięknie. Bardzo ładnie. Brawo. Brawo, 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 brawo. I jeszcze raz brawo. Naprawdę jestem super zadowolony. Piękne, piękne rzeczy, drodzy państwo. Dwie bramki w na, po naszej stronie. Asysty oczywiście nadal nie ma. Ja na te asysty to jestem taki, wiecie, średnio chyba chętny do tego. Ale dwa gole, Rashica z asystą. No nie, no ładnie to zrobiliśmy, moi drodzy. Naprawdę ładnie to zrobiliśmy. Świetny mecz. Bardzo dobrze to rozegrane zostało od A do Z. Cały zespół zagrał perfekcyjnie. I obrona, i atak, i defensywa. I w pełni zasłużone wysokie zwycięstwo. trzy do zera Norwich wygrywa. Statuetka Man of the Match oczywiście ląduje w naszych rękach. Nie ma tutaj innej możliwości i to nie jest przypadek właśnie. Ale zrobiliśmy to naprawdę, naprawdę świetnie. Chapeau bas, panowie. Brawo. Ogromne brawa z mojej strony w waszym kierunku, bo naprawdę mega robota, mega robota. No i to też powoduje, że Norwich jest centralnie w środku tabeli, no może nie w środku, no czternaste miejsce, ale mamy pewien komfort nad tą strefą spadkową, prawda? To nam oczywiście, no to nie jest poziom Manchesteru City, Tottenhamu i tak dalej, tych zespołów, które są zaraz z nami i znowu, znowu niestety wracają bardzo trudne pojedynki, ale i tak, ale i tak mamy na razie te punkty zebrane, jest w miarę komfortowa sytuacja.